Dzień dobry, jest piątek, 18 października 2024 roku. Zapraszam na Poligon TV News Extra. Zanim przekażę Państwu jakiekolwiek informacje, zapraszam na łyk czystej wody. Dzisiejsze wydanie standardowo rozpoczniemy sobie od segmentu Kartka z kalendarza, gdzie przypomnimy sobie dzisiejsze rocznice. W roku 1558 król Zygmunt August zainicjował pierwsze stałe połączenie pocztowe między Krakowem a Wenecją. To wydarzenie jest uznawane za początek poczty na ziemiach polskich. W roku 1815 na mocy postanowień Kongresu Wiedeńskiego zostało utworzone Wolne Miasto Kraków. Powstało ono na południowych ziemiach Księstwa Warszawskiego i była to republika konstytucyjna, która jednakże pozostawała pod kontrolą de facto państw ościennych, czyli Prus, Austrii oraz Rosji. Od roku 1836 Wolne Miasto Kraków było okupowane przez Austriaków, a w roku 1846 zostało przez nich ostatecznie zaanektowane i wcielone w konkretnie organizm państwowy austriacki. W roku 1867 Alaska została oficjalnie przejęta przez Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. W roku 1922 założona została British Broadcasting Corporation, w skrócie BBC. Jest to państwowa stacja radiowa, a przynajmniej początkowo była to tylko stacja radiowa państwowa brytyjska, a od roku 1936 zajmuje się również nadawaniem sygnału telewizyjnego. I jest to, co ciekawe, największy tego typu dostawca usług państwowy oczywiście na świecie. I druga jeszcze ciekawostka, że na terytorium Wysp Brytyjskich w przerwach pomiędzy programami na stacjach BBC nie są w ogóle emitowane żadne reklamy. W roku 1946 urodził się Howard Shore, kanadyjski kompozytor muzyki filmowej. Jest on głównie znany za sprawą tego, że skomponował muzykę do trylogii filmów Władca Pierścieni, za co zresztą otrzymał 3 nagrody Oscar. W 1956 roku urodziła się Martina Navratilova, czeska tenisistka i jedna z najbardziej utytułowanych kobiet w historii tego sportu. W grze pojedynczej wygrała łącznie 167 turniejów WTA, a w grze podwójnej 177 turniejów. W 1960 roku urodził się Jean-Claude Van Damme, belgijski aktor kojarzony głównie z kinem akcji. Z tytułów, które polecam do obejrzenia, to są to na pewno Uniwersalny Żołnierz, Kickboxer oraz Krwawy Sport.
W 1977 roku urodził się dr Iry, polski muzyk, kompozytor i aktor. Jest znany głównie z występów w grupach muzycznych takich jak El Dupa czy Zacier oraz jeśli chodzi o aktorstwo, no to jest znany w udziałach w filmie Wściekłe pięści węża czy na przykład Sarnie żniwo zespołu filmowego Skurcz. W 1998 roku Powszechny Bank Gospodarczy z siedzibą w Łodzi zaoferował swoim klientom dostęp do rachunku bankowego za pośrednictwem internetu, co zapoczątkowało cały rynek usług właśnie bankowo-internetowych w Polsce. Zamierzchłą przeszłość pora odstawić na boczny tor. Przenieśmy się teraz do wydarzeń mijającego tygodnia. A na początek, jak zwykle, pójdą wydarzenia na arenie międzynarodowej. Sztuczna inteligencja to ostatnio coraz gorętszy temat. Niestety do rozwoju sztucznej inteligencji potrzebne są ogromne serwerownie, które, jak nie trudno się domyślić, pobierają bardzo dużo prądu. No i duzi gracze, którzy zajmują się właśnie sektorem AI, postanowili rozwiązać ten problem energii w nieco radykalny, zdawałoby się przynajmniej Polakowi, sposób. A mianowicie firmy Google, Amazon oraz Microsoft w ostatnich dniach ogłosiły, że zamierzają zainwestować pewne sumy pieniędzy w rozwój energetyki atomowej. No i tutaj, żeby troszeczkę konkretniej powiedzieć, no to firma Google podpisała umowę na dostarczenie małych reaktorów modułowych, w skrócie SMR, z firmą Kairos Power. Natomiast Microsoft zamierza reaktywować wygaszoną w 2019 roku elektrownię jądrową Three Miles Island, a Amazon inwestuje w firmy X-Energy oraz Energy Northwest oraz jeszcze trzecią Dominion Energy, które zajmują się rozwojem technologii SMR, które to reaktory mają być już podobno nowej generacji, czwartej już. Państwo położone w Palestynie ostatnio strasznie się rozpycha w swoim regionie. Na przykład ostatnio postanowili oni zaatakować Liban. No i oczywiście oprócz bombardowania celów cywilnych, ta najbardziej humanitarna armia świata postanowiła też zaatakować bazę Organizacji Narodów Zjednoczonych, która znajduje się w miejscowości Kfar Kela i stacjonują tam podobno również polscy żołnierze. Oczywiście szereg państw, które są troszeczkę poważniejsze i mają troszeczkę poważniejszą dyplomację niż Polska, postanowiły coś już powiedzieć na temat tego, co owo państwo położone w Palestynie wyprawia na Bliskim Wschodzie. I na przykład Hiszpania i Irlandia lobują w Unii Europejskiej, żeby zawiesić umowę o wolnym handlu z tymże państwem, a między tym państwem a Unią Europejską. Poza tym prezydent Macron, czyli prezydent Francji, zaczął już dosyć mocne retoryczne połajanki w stronę władz owego państwa. A na przykład jest też ciekawa reakcja ze strony Wielkiej Brytanii, ponieważ Ministerstwo Spraw Zagranicznych nakłada sankcje na część rzymiańskich osadników, a Trybunał Pracy oświadczył, że opowieści o apartheidzie, ludobójstwie i czystkach etnicznych w kontekście właśnie tego, co państwo położone w Palestynie wyprawia na terytorium swoich sąsiadów, są jak najbardziej uzasadnione. No i generalnie sytuacja w regionie wygląda, jak to mówią Chińczycy, dosyć ciekawie. I jeszcze dopowiadając to po bieżące i bardzo świeże informacje w temacie właśnie tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie generalnie, to zachęcam do obserwowania profilu Wojciech Szewko w serwisie X, kiedyś zwanym Twitterem, albo na jego kanale na YouTubie, gdzie zdaje się chyba nawet codziennie wrzuca jakieś komentarze. Swojego czasu było dość głośno o Elonie Musku, który tu postanowił podarować ukraińskiemu wojsku moduły Starlink, które dostarczają im internet z kosmosu. No i tą piękną legendę postanowił nieco zniszczyć szef polskiej dyplomacji, czyli Radosław Sikorski, który to ostatnio oświadczył, że rzeczywiście te moduły Starlink w ukraińskiej armii służą i dostarczają ten internet. Natomiast nie była to żadna jałmużna od Elona Muska, a jałmużna od państwa polskiego, jak się okazuje. Niedawno wybrana prezydent Meksyku Claudia Sheinbaum zapowiada koniec walki z narkotykami. Mówi ona, że handlarze narkotyków i przemytnicy narkotyków są całkowicie zaszczuci przez system i przez społeczeństwo, a to jest bardzo nieładnie i to trzeba w końcu taki proceder ukrócić. Zamiast tego proponuje ona jakieś patrole obywatelskie, które mają dbać o dobre relacje sąsiedzkie oraz chodzić od domu do domu i sprawdzać, czy dzieci chodzą do szkoły. Tyle zrozumiałem z jej wypowiedzi w tym temacie. Oczywiście link w opisie. Ze spraw międzynarodowych przenieśmy się do naszej pięknej, uśmiechniętej Polski.
InPost przejął brytyjską spółkę Menzies, która zajmuje się szeroko pojętą logistyką oraz dostarczaniem prasy. Co ciekawe, między innymi nawet do rodziny królewskiej. Sama spółka to jest, jak Rafał Brzoska mówił, ponad 200-letnia tradycja, 40 oddziałów i prawie 3000 pracowników. No i z pewnością pozwoli to InPostowi na jeszcze dynamiczniejszy rozwój na Wyspach Brytyjskich, bo przypominam, że poza Polską, no to Wyspy Brytyjskie są naprawdę poważnym rynkiem dla naszego pięknego polskiego InPostu. I tu jeszcze małe dopowiedzenie z ciekawostką. Okazuje się, że gdzieś w połowie września InPost wskoczył do top 50 najlepiej i najwyżej wycenianych spółek świata. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej planuje wydać 432 miliony złotych na Centra integracji cudzoziemców. I tutaj od razu muszę powiedzieć, bo taka medialna nagonka się stała na teraźniejszy rząd, natomiast już w 2021 roku powstały dwa pierwsze takie centra w województwie opolskim oraz w województwie wielkopolskim i stało się to decyzją ówczesnego ministra. Natomiast teraz jeszcze tych centrów ma powstać dodatkowe 47, po jednym na każde byłe miasto wojewódzkie w Polsce. No i celem tych centrów, jak można sobie przeczytać gdzieś tam w dokumentach dotyczących tego, ma być to, żeby po prostu migrantów uczyć cywilizacji europejskiej i w ogóle życia w kraju, gdzie są też Europejczycy i generalnie obowiązują europejskie standardy. No i sami wiecie Państwo, o co chodzi. Dziś rano Sejm przegłosował podwyżkę akcyzy na papierosy i inne wynalazki do palenia. Oznacza to, że od marca przyszłego roku za, jak to się mówi, standardową paczkę papierosów zapłacimy 21 zł. Wkłady do wcale nie papierosów do palenia elektronicznego będą kosztować 19 zł około, a jednorazowe e-papierosy prawie 22 zł. Oczywiście po więcej cyferek, bo ta ustawa, którą Sejm przegłosował, obejmuje też lata 2026 i 2027. Po więcej cyferek zapraszam do artykułu, który linkuję w opisie pod tym materiałem. To już wszystkie informacje, które dzisiaj dla Państwa przygotowałem z mijającego tygodnia i troszeczkę więcej niż tygodnia, bo jednak mieliśmy małą przerwę w nadawaniu.
Jestem oczywiście świadomy, że trochę więcej rzeczy się działo zarówno w Polsce, jak i na świecie. Natomiast bez sensu jest po raz miliardowy powielać te same informacje, na przykład o tym, że była powódź albo że służba zdrowia się zapada, no bo wszyscy już o tym słyszeli, wszystkie media już to przemieliły milion razy. Natomiast jeśli są Państwo jeszcze głodni informacji świeżutkich na bieżąco, no to zapraszam na mój profil na Xie, który też linkuję w opisie pod tym materiałem. Tam wrzucam trochę więcej rzeczy, one nie wszystkie przechodzą przez wielkie sito, które zakładam przed każdym programem. Oprócz tego przypominam, że nasz program ukazuje się co piątek na kanale YouTube'owym Poligon TV. Także zapraszam, mam nadzieję, że widzimy się już za tydzień. Dziękuję za oglądanie. To było Poligon TV News Extra.